Kochani, chcę się na chwilę zatrzymać i uporządkować wszystko to, co będzie się działo w Phoenix Akademia Transformacji S P na przełomie stycznia i lutego. Dostaję od Was sporo pytań, wiadomości, próśb o wyjaśnienie, dlatego pomyślałem, że warto jest to zebrać po prostu wszystko w jednym nagraniu, żeby było jasne. Przed nami trzy różne wydarzenia, trzy różne formy pracy i trzy różne przestrzenie rozwojowe. Każda z nich jest inna, co prawda, ale wszystkie łączy jedno. Świadoma praca ze sobą, z emocjami, z energią i taką wewnętrzną transformacją, bo e, wszystkie te wydarzenia mają na celu jedno, żebyście mogli spojrzeć głębiej na siebie, na swoje życie, na swoje relacje, być może je uzdrowić, przyjrzeć się nim, zmienić przez to i przetransformować swoje życie. Pierwsze wydarzenie to jednodniowe warsztaty Podróż przez czakry, w zasadzie półdniowe. Odbędą się w piątek, trzydziestego stycznia na platformie Zoom w godzinach osiemnasta dwudziesta druga, może troszeczkę dłużej, czasu polskiego. To spotkanie stworzone jest z myślą o osobach, czyli te warsztaty, które chcą lepiej zrozumieć swoje ciało energetyczne, emocje i to, jak ta wewnętrzna równowaga lub jej brak wpływa na nasze codzienne funkcjonowanie, na nasze codzienne życie. Nawet czasami nie zdajemy sobie z tego w ogóle sprawy. Podczas warsztatów będziemy omawiać siedem podstawowych centrów energetycznych, ale też dwa dodatkowe, czyli czakrę gwiazdy duszy i czakrę gwiazdy ziemi. W bardzo taki, kochani, praktyczny sposób, ponieważ będę to odnosił nie na zasadzie książki, tylko odnosił to do konkretnych aspektów naszego życia. Taki, a więc taki praktyczny, praktyczny sposób. Będziemy pracować z krótkimi medytacjami oraz zakończymy całość grupową sesją, oczywiście metodą Theta Healing harmonizującą wszystkie i oczyszczającą wszystkie te centra energetyczne. To wydarzenie jest dostępne dla każdego, bez względu tak naprawdę na jakiekolwiek doświadczenie. Tu chodzi tylko o otwartość i po prostu chęć zmiany, głębszego wglądu w siebie. Drugie wydarzenie to jest kurs Theta Healing Basic D N A, który odbędzie się od szóstego do ósmego lutego i to już jest taki dosyć spory konkret. Tutaj pracujemy ponad szesnaście godzin, więc jest to rozłożone na trzy dni. To kurs dla osób, które chcą poznać tą metodę Theta Healing, którą ja pracuję i stosuję w swoim własnym życiu każdego dnia od podstaw, nauczyć się medytacji Theta Healing, nauczyć się pracy z podświadomością, przekonaniami, emocjami, no i energią. To metoda, jak już wspomniałem, z którą pracuję, pracuję wiele lat.
zarówno dla siebie, jak i z klientami tu w przestrzeni Akademii i która realnie, tak naprawdę realnie i namacalnie zmienia ten sposób funkcjonowania nasz na co dzień, podejmowania decyzji, a również budowania relacji z innymi, również tych relacji rodzinnych czy romantycznych. Wszystkie szczegóły dotyczące kursu, programów, tych kursów czy warsztatów, czy te wszystkie założenia organizacyjne oczywiście znajdziecie na oficjalnej stronie Akademia Transformacji S P kropka com. Trzecia przestrzeń, o której tutaj wspomnę, jest to kurs konsultantów Kronik Akaszy. I on ma trochę zupełnie, trochę, ma zupełnie inną formę. To jest indywidualne szkolenie prowadzone jeden na jeden, do którego można zapisać się tak naprawdę w dowolnym momencie. Kurs jest całościowy, a więc obejmuje zarówno poziom podstawowy, jak i poziom zaawansowany i przygotowuje nie tylko do pracy z kronikami dla siebie, ale również do pracy z innymi. To głęboka, bardzo rozwojowa ścieżka. Ten kurs trwa dwanaście tygodni takich wykładowych, gdzie się spotykamy, i dwanaście tygodni czy trzy miesiące praktyczny, część praktyczna. Jest on oczywiście zakończony uzyskaniem międzynarodowego certyfikatu konsultanta Kronik Akaszy akredytowanego przez I P H M, przez Instytut I P H M. Również tutaj wszystkie, dokładnie wszystkie informacje znajdziecie na stronie Akademia Transformacji S P. Teraz bardzo e, taka ważna właśnie sumująca informacja. Kochani, jest masa filmików już nagrana, dużo informacji na temat tych wszystkich wydarzeń, ale sięgajcie czy to do strony, na stronie internetowej, nie na żadnej społecznościówce, ale przede wszystkim na stronie internetowej jest taki gruntowny opis, znajduje się tam, znajdują się tam wszystkie informacje. Kochani, przez również, no, znajdziecie tam przede wszystkim opisy programów, tych kursów czy tych spotkań, ale również jaki jest koszt inwestycji w siebie. Znajduje się to, jak już wspomniałem, na oficjalnej stronie. Dlaczego to robię, kochani? Z uwagi na prze-, w przestrzeni internetu, zwłaszcza na tych em, różnego rodzaju portalach społecznościowych, TikTok, Facebook i tak dalej, Instagram, pojawia się naprawdę masa różnych fałszywych kont i tylko zapisy na tego rodzaju wydarzenia odbywają się przez oficjalną stronę. Tam znajdziecie, wystarczy zejść trochę niżej, znajdziecie formularz kontaktowy. Przez ten formularz można się ze mną skontaktować, zapisać się na ten kurs. W tytule wpiszcie, co Was interesuje. I to jest taka najbezpieczniejsza forma kontaktu. Również poprzez WhatsApp. Tu w opisie podaję numer WhatsAppa. Kochani, też od razu mówię, piszcie wiadomość. Ja nie zawsze mogę odebrać telefon, dlatego że mogę prowadzić w tym czasie sesję, czy mam lekcje ze swoimi studentami, chociażby szkole przyszłych konsultantów Kronik Akaszy.
czy prowadzę też różnego rodzaju inne formy. Plus do tego jeszcze pracuję normalnie zawodowo, więc no, nie zawsze mogę ten telefon odebrać, natomiast zawsze odpisuję na wiadomość. Dlaczego mówię poprzez WhatsApp czy poprzez formularz? Dlatego, że kochani, sami wiecie, że nieraz czy na TikToku, czy na Facebooku gdzieś te wiadomości, te portale filtrują. Ja nie zawsze, naprawdę macie, jeżeli komuś odpisałem, to naprawdę ma szczęście, że ja to zauważyłem, bo nieraz w ogóle tego nie jest nie widać. Dlatego, no, jeżeli ktoś nie dostał takiej informacji zwrotnej ode mnie, bardzo przepraszam, ja po prostu jej nie widzę. Wystarczy skorzystać z formularza kontaktowego, adresu e-mail, który jest podany, napisać maila, czy skontaktować się przez WhatsApp. E, kochani, to już powiedziałem. E, na koniec, e, aha, jeszcze jedna rzecz. E, Przy okazji chciałbym przypomnieć, że oczywiście prowadzę również sesje indywidualne. Ten kalendarz na luty, na styczeń, luty, on już się powoli zapełnia, więc jeżeli ktoś chce się umówić na indywidualną sesję, zapraszam. I znowu podkreślam, wszystkie rodzaje sesji są opisane na stronie internetowej Akademia Transformacji S P. Poczytajcie, tam jest, są naprawdę wszystkie informacje, jak wygląda sesja, nad czym pracujemy, jaką metodą konkretnie. Stopniowo też, kochani, pojawiła się taka potrzeba, że ludzie nie chcą korzystać z sesji, chcą po prostu porozmawiać. Więc jest również taka opcja, jej oczywiście nie ma jeszcze na stronie internetowej, ale taka godzinna, powiedzmy w cudzysłowie, sesja bez konkretnej pracy również będzie dostępna. A więc jeżeli czujesz taką potrzebę, warto jest tam zajrzeć i jeżeli chcesz taką sesję sobie zabukować. Na koniec chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za Waszą obecność na wszystkich portalach społecznościowych, gdzie są publikowane te moje filmiki, za czytanie artykułów, tam zawsze jest dużo więcej, za wszystkie lajki, komentarze i te wszystkie udostępnienia. Dziękuję, że razem tworzymy tą wspólną przestrzeń. Dziękuję, że jesteście i dzisiaj przesyłam Wam niesamowicie dużo bezwarunkowej miłości. Kochajcie się więcej i do zobaczenia. Pa.